Pamiętacie, jak Obi-Wan Kenobi sztuczką Jedi przekonał szturmowca, że to nie są droidy, których szuka? No to my spróbujemy zrobić to samo z wami, tyle że z najnowszym ekskluzywem na PS5. Returnal, bo to o tym tytule mowa, nie robił początkowo jakiegoś przesadnie niesamowitego wrażenia, a przynajmniej nie w porównaniu do takich tuzów jak Ratchet & Clank Rift Apart czy Nowe Horizon. Ot kolejna trójwymiarowa strzelanina, tyle że zmiksowana z gatunkiem roguelike. Tajemnicza planeta, rozbity statek i samotna astronautka, która zostaje uwięziona w dziwnej pętli czasowej, przeżywając w kółko niemal te same wydarzenia, to mogło być faktycznie coś. I jest, choć nie do końca. Powiedzmy to sobie wprost, nie jest to tytuł dla każdego. Mało tego, tych, którzy dadzą się uwieść wyłącznie szumnie wychwalanym next-genowym doznaniom, może tu spotkać spory zawód. Tę grę można bowiem albo pokochać, albo szczerze znienawidzić. Dlaczego? Najlepiej wyjaśnić to na przykładach. Zacznijmy może od tego, czym Returnal potrafi nas porwać, olśnić, oczarować. Co tu dużo gadać, pierwsza godzina spędzona z Returnal jest niczym hollywoodzki film science fiction z pogranicza horroru. Mrok, porośnięte dżunglą ruiny jakiejś dawnej cywilizacji, unosząca się nad ziemią gęsta jak mleko mgła i potwory jakby żywcem wyciągnięte z filmu Na skraju jutra. Coś takiego potrafi zrobić naprawdę kolosalne pierwsze wrażenie. Człowiek siedzi tu przed ekranem z rozdziewioną gębą i duszą na ramieniu, nie wiedząc, co za chwilę się stanie. Stojące za Returnal studio Housemarque postarało się, by opowiadana przezeń historia już od pierwszych minut intrygowała. Oto bowiem nasza bohaterka, astronautka o imieniu Selene, musi odkryć nie tylko, jak wyrwać się z pętli czasowej, która zmusza ją do przeżywania w kółko swojego awaryjnego lądowania na planecie Atropos, ale też dojść, co tak naprawdę się tu dzieje. Nie dość bowiem, że w trakcie eksploracji planety znajduje swoje własne dzienniki, których nie pamięta, to jeszcze w samym środku dżungli pojawia się jej dom rodzinny, a każdy reset po śmierci wywołuje dziwne ni to wspomnienie, ni halucynacje. Pytań jest więc tu cała masa, szczególnie że twórcy sprytnie utkali swoją intrygę z pozornie małych, niewiele znaczących szczegółów i to od nas zależy, czy uda nam się odkryć jej tajemnicę. Szukacie gry, która pokaże moc PS5? No to Returnal jest kwintesencją Next Gena. I nie chodzi tu tylko o grafikę, mamy tu bowiem jeszcze rewelacyjne wykorzystanie dysku SSD, dzięki któremu nie uświadczymy ekranów ładowania ani podczas przechodzenia z jednej lokacji do drugiej, ani w trakcie resetu cyklu, gdy zginiemy i ponownie się odradzamy. Co więcej, gra pokazuje, jak ciekawie wykorzystać nowe możliwości kontrolera DualSense. Od haptycznej wibracji i klimatycznych odgłosów dochodzących z głośnika, w tej grze nawet broń potrafi do nas szeptać, po adaptacyjne triggery, które pozwalają jednocześnie na zbliżenia podczas celowania i skorzystanie z alternatywnego strzału po mocniejszym dociśnięciu. Wierzcie lub nie, ale to naprawdę robi kolosalną różnicę. Jak dotąd Returnal maluje się więc w całkiem miłych barwach, prawda? Tyle tylko, że to ta lepsza część gry, która porwie niemal każdego i przytrzyma przez pierwsze kilkadziesiąt minut. Później może być już nieco gorzej. Wszystko zależy bowiem od tego, jak bardzo lubimy się katować. Jeśli myśleliście, że Dark Souls jest trudne, to Returnal szybko wyprowadzi was z błędu. Ta gra potrafi być prawdziwą torturą, szczególnie gdy po raz 25 podchodzimy do tego samego bossa. Śmierć nie tylko resetuje bowiem świat, ustawiając kolejne lokacje przeciwników nieco inaczej, ale także zeruje nasze postępy, a przynajmniej większej części, bo niektóre wcześniej zdobyte przedmioty udaje nam się zachować. Nie dotyczy to jednak lepszej broni, pasożytów pełniących tu jednocześnie rolę buffa i debuffa, zużywalnych ulepszeń czy tutejszej waluty obolitu. Wszystko to trzeba zbierać od nowa, a warto wiedzieć, że im dalej w las, tym poziom trudności staje się wyższy. Łatwo więc w którymś momencie rzucić pada w kąt i powiedzieć basta. No i właśnie, to jeden z grzechów głównych Returnal. Początek gry podrzuca nam sporo pytań, dodaje nowe mechaniki i daje zakosztować kilku broni, ale żeby poczuć faktycznie, że coś w tej grze posuwa się do przodu, trzeba ginąć, ginąć i jeszcze raz ginąć, powtarzając w kółko to samo i licząc, że tym razem uda się znaleźć coś nowego. Niestety, część rzeczy zarezerwowana jest dla dalszych światów, które odblokujemy dopiero po pokonaniu kolejnych bossów, a to z racji rosnącego poziomu trudności potrafi być drogą przez mękę. Owszem, strzela się tu fajnie, nieźle pomyślany też został system ulepszeń, ale na dłuższą metę to trochę mało, by zmusić gracza do ustawicznego wysiłku. Cóż, nie każdy lubi strzelaniny, w których trzeba uciekać przed ścianą pocisków i które na każdym kroku próbują pokazać nam, jak słabi w nich jesteśmy, nagradzając nas zgonem i zmuszając do ponownego zaczynania wszystkiego od zera. Mimo szumnych zapowiedzi proceduralnie generowanych światów, w każdym cyklu pojawia się kilka takich samych lokacji, po prostu inaczej ułożonych. Nawet przeciwnicy aktywowani są w nich w tych samych miejscach. Czy to źle? Nie, ale w połączeniu z rosnącą frustracją spowodowaną wysokim poziomem trudności, powtarzaniem wszystkiego w kółko i brakiem poczucia progresu, coraz mocniej daje tu o sobie znać schematyczność rozgrywki. Co więcej, prędzej czy później dostrzegamy też, że w Returnal dużo więcej zależy od szczęścia niż umiejętności gracza. Wystarczy, by lokacje ułożyły się nam w taki sposób, by dzięki różnym umieszczonym im przedmiotom już na początku udało nam się odpowiednio wzmocnić naszą bohaterkę, a wszystko od razu staje się prostsze. No ale żeby trafić na taki cykl, trzeba zazwyczaj wcześniej mocno się nagimnastykować. Oj, Returnal dał nam do wiwatu, to pewne. Potężnie nas wymęczył, pozostawiając ze sporym niedosytem. Dlatego powtórzymy to raz jeszcze. Naszym zdaniem to nie jest gra dla każdego. A jak wy uważacie, czy to fenomenalny ekskluzyw, który powinien mieć każdy posiadacz PS5, czy może taka sobie gra dla wybranych? Napiszcie w komentarzach.